Kim była i jak została potraktowana najsłynniejsza polska szpieg? Oto Polka, która wykradała informacje dla brytyjskiego premiera Winstona Churchilla. Urodziła się 1908 roku w Warszawie. Pochodziła z bogatej polsko-żydowskiej rodziny, a wolny czas lubiła spędzać na wspinaczce górskiej oraz jeździe konną. W 1926 roku w wieku 18 lat ukończyła studia, a 4 lata później w 1930 roku wzięła udział w konkursie Miss Polonia, w którym zajęła drugie miejsce. Tego też roku zawarła związek małżeński z Gustawem, którym rozeszła się 6 miesięcy później. Po rozwodzie pracowała w serwisie Fiata, w którym zaczęła chorować z powodu emitowanych tam spalin. Od firmy ubezpieczeniowej z powodu choroby udało jej się pozyskać odszkodowanie, aby następnie udać się w wędrówki po Tatrach. W międzyczasie pracowała też jako dziennikarka w Cieszynie. Jako ciekawostkę z niepotwierdzonych źródeł podam, że w tym też okresie była podejrzewana o przemyt papierosów. Wracając do faktów, to pasjonowała się narciarstwem, dzięki czemu w 1931 roku poznała na stoku swojego drugiego męża, Jerzego. Był bogaty, miał rozmaite znajomości na całym świecie, gdyż będąc w Ameryce pracował dla samego Johna Rockefellera. Tak, to ten Rockefeller, o którym zapewne słyszeliście. Jerzy, a dokładniej Jerzy Giżycki, był od niej starszy prawie o 20 lat. Poślubiła go dopiero pod koniec 1938 roku, a że jej drugi mąż uwielbiał kontynent afrykański, to postanowili w 1939 roku wyjechać wspólnie do Afryki, a konkretnie do Kenii. Trudno jest mi stwierdzić, czy faktycznie był on zafascynowany tak bardzo Afryką, czy załatwiał w czyimś lub w swoim imieniu jakieś interesy. W każdym bądź razie niektóre źródła podają, że był także podróżnikiem i pisarzem, co w tym przypadku miałoby sens, a dodatkowo czekała na niego posada dyplomaty w kraju ogarniętym wojną. Niedługo po przybyciu młode małżeństwo otrzymało informację o ataku hitlerowskich Niemiec na Polskę.
Halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie 5 minut 40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji.
Para postanowiła wspólnie wyjechać do Francji, w której to wkrótce nieformalnie się rozstała. Następnie nasza rodaczka udała się do Anglii, aby rozpocząć pracę dla brytyjskich służb wywiadowczych. W Londynie była już 6 października 1939 roku. Co ciekawe, już wcześniej w latach 30. XX wieku była podejrzewana o szpiegostwo. Przyczyny były dwie. Raz, że utrzymywała kontakty z brytyjskim agentem, a dwa, że bardzo często odwiedzała w Anglii swoją rodzinę. Z Anglii już jako brytyjska agentka została wysłana na Węgry, w których przybrała tożsamość dziennikarki, a artykuły publikowała w brytyjskim magazynie. Na Węgrzech jako brytyjska szpieg organizowała pomoc umieszczonym w tamtejszych obozach polskim jeńcom wojennym. Organizowała fałszywe dokumenty, by ci mogli dołączyć do polskich legionów w państwach alianckich. Sama wielokrotnie ryzykowała życiem, wyjeżdżając 6 razy do Polski i 8 razy na Słowację. W ramach swoich podróży przemycała radiostacje, a w drugą stronę wywoziła informacje wywiadowcze, które potem przekazywała dla brytyjskiego rządu. W trakcie jednej ze swoich podróży do Polski spotkała matkę, którą próbowała przekonać do opuszczenia zajętego przez III Rzeszę kraju, lecz matka postanowiła, że nie opuści ojczyzny. Wkrótce los matki okazał się okrutny, gdyż została zamordowana w gestapowskim więzieniu na tak zwanym Pawiaku.
Na Węgrzech nasza polska agent działała niecałe 2 lata. Na początku 1941 roku została aresztowana wraz ze swoim przyjacielem Andrzejem Kowerskim, z którym to wspólnie pracowała. Aresztowania tej dwójki dokonało w Budapeszcie Gestapo, lecz nasza bohaterka sprytem i podstępem oszukała policjantów i zbiegła wspólnie z przyjacielem do Kairu. Wcześniej natomiast przekazała brytyjskiemu wywiadowi nie byle jakie informacje. Według niektórych źródeł były to materiały związane z operacją Barbarossa, czyli planami ataku hitlerowskich Niemiec na ZSRR. Następnie, będąc w Kairze, miała przerwę w swojej szpiegowskiej robocie. Przerwa spowodowana była absurdalnym podejrzeniem o współpracę z Niemcami, a oskarżenia rzucali Brytyjczycy i Polacy. Choć niesłusznie negatywnie oceniona, pragnęła dalej służyć interesom Polski, w związku z czym robiła wszystko, by wrócić do pracy agenturalnej. Nie bez powodu w tajnych raportach była opisywana jako silnie utożsamiona z polską patriotka, która była żądna niebezpiecznych przygód. I tak po półtorarocznej przerwie trafiła z powrotem do łask. Przypomniano sobie wówczas, że zna doskonale francuski, a więc została przez Brytyjczyków przeszkolona i zrzucona na tereny południowo-wschodniej Francji, okupowanej przez Niemców. Tam wydobyła z więzienia francuskich i brytyjskich agentów Francisa, Sorensena i Xana, których uratowała przed śmiercią. W trakcie swojego pobytu we Francji potrafiła przekonać żołnierzy Wehrmachtu do dezercji. Po tych wydarzeniach oraz po usłyszeniu o wybuchu Powstania Warszawskiego zapragnęła wrócić do Polski, lecz władze w Londynie wielokrotnie jej tego odmawiały. Pod koniec 1944 roku pojawiło się zielone światło, lecz w ostatniej chwili brytyjski premier Winston Churchill odwołał wszystkie loty do Polski, a z losem Polki było już tylko gorzej. Pod koniec wojny, uznana już za nikomu niepotrzebną, została zdemobilizowana, a w nagrodę za swoją służbę w brytyjskim wywiadzie otrzymała upokarzająco niską odprawę w wysokości 100 funtów. Nagle została pozbawiona środków do życia, a relacje z jej byłym mężem, a także dawnym przyjacielem nie były najlepsze. Chwytała się różnych zajęć, ale ostatecznie skończyła jako stewardesa na statkach wycieczkowych. 15 czerwca 1952 roku została pchnięta nożem w hotelu Shelburne przez niejakiego Denisa Maldonwaya, który to nie mógł pogodzić się z odrzuceniem przez Polkę oświadczyn. Zmarła tego samego dnia. Według wielu źródeł była inspiracją autora powieści Jamesa Bonda Casino Royale Jana Fleminga, który umieścił ją jako kochankę agenta 007 Vesper Lynd. Autor, opisując fabularną postać Lynd, upodobnił ją wizualnie właśnie do pani Krystyny Skarbek, polskiej szpieg wszechczasów.